Witam serdecznie, jest z nami Shamad Erzanukaev.
Cześć, witam Ciebie, Tomek.
W końcu, w końcu.
Tak jest, długo się zbieraliśmy, ale udało się.
Słuchaj, gdybyśmy przytoczyli te wszystkie rozmowy, które prowadziliśmy, to by niezły monolog tutaj wyszedł z twojej strony, z mojej strony i na książkę by się zebrało.
To prawda, z Tobą mi się bardzo fajnie rozmawia, bo to są rozmowy na wysokim poziomie, dojrzałym i mogę dużo wynieść, więc ja jestem zawsze chętny z Panem porozmawiać, dlatego mi się zawsze podoba.
Słuchaj, to zacznijmy od wczorajszej gali, przedwczorajszej gali KSW 70 byłeś?
Być nie byłem, miałem być, ale nie udało się. Pewnie już wiem, do czego będziesz nawiązywał, ale możemy.
No do treningów, wiadomo, do treningów Arbiego Szamajewa i prowadzenia Mariusza Pudzianowskiego, bo jednak to teamowe zwycięstwo jest bardzo ważne.
Tak, wczoraj niestety Daniel, Izu i Rafał przegrali od nas, ale Mariusz poprawił nam rekord i bardzo ładnie to zrobił.
Jesteś zaskoczony tym zwycięstwem Mariusza?
Ogólnie zwycięstwem ja nie jestem zaskoczony, bo ja nigdy nie stawiam nikogo na 100%, że ktoś wygra oprócz moich bliższych. MMA jest takim bardzo nieprzewidywalnym sportem i nie spodziewałem się, że akurat w ten sposób wygra Pudzianowski, że akurat tak szybko i tak łatwo to pójdzie, nie spodziewałem się.
No, łatwo, niełatwo, ale jednak to trafienie było przedniej marki. To też trzeba chyba gdzieś tutaj podkreślić to, że Mariusz naprawdę ładnym ciosem trafił.
Tak, to był bardzo, bardzo ładny cios. I z tego, co ja też rozmawiałem z chłopakami od nas, ten cios był też bardzo trenowany. Arbi bardzo zwracał uwagę na ten podbródkowy, bo Michał Materla zawsze w tej stójce jednak tą szczękę ma nisko bardzo i aż kusi, żeby trafić podbródkowym i efekt ciężkiej pracy po prostu widzieliście.
To jest tak, że Michał przyjeżdżał wcześniej na treningi, nie wiem, czy widziałeś, był w WCA kiedyś. Łatwiej jest wtedy walczyć, nie wiem, czy sparował akurat z Mariuszem Pudzianowskim, muszę Arbiego jutro zapytać o to.
A raz widziałem Michała WCA, ich sparingu nie widziałem, może był, może nie, nie mam pojęcia.
No ja też właśnie nie wiem.
A na sparingach inaczej jest, na sparingach, no to sparingi są, walka to jest w ogóle coś innego, więc ciężko mi powiedzieć cokolwiek na ten.
Z innych walk, które były podczas KSW 70, któraś bardzo ci się podobała?
A szczerze, ja od początku nie oglądałem, ja obejrzałem główną kartę, nie oglądałem od początku gali. Bardzo mi też wrażenie zrobił na mnie przeciwnik Rafała Kijańczuka, już tak, odpalił się, Bardzo, bardzo szybko i zrobił to bardzo, bardzo niebezpiecznie i bardzo mi się to spodobało też.
Iwan Erslan.
Fajna walka była.
Zapytam ciebie, kiedy ty wrócisz, bo dość długo ciebie nie widzieliśmy. Od zwycięstwa nad Rewerą minęło już troszeczkę czasu i teraz kiedy wracasz w ogóle do walki? Czy jesteś w przygotowaniach? Bo widziałem, że przychodzisz, trenujesz.
Tak, a teraz po walce od razu skupiłem się na tym, żeby wagowo pójść w górę, a dużo treningów motorycznych. Na razie mam wstępną datę, przeciwnika jeszcze nie mam. Myślę, że wrócę gdzieś w wakacje, tak mi się wydaje, że wrócę, bo troszkę miałem przerwy ze względów zdrowotnych i musiałem trochę wstrzymać się od startów, ale już jest wszystko ok, idzie w dobrym kierunku i mam nadzieję, że teraz będę częściej po prostu się bił.
A powiedziałeś o tym, że idziesz w górę z wagą. Rozumiem, że nie zmieniasz kategorii wagowej, tylko chcesz po prostu więcej kilogramów nabyć i potem zbijać powoli, tak?
Tak. Tego właśnie mi brakowało. Chciałbym, przepraszam, trochę nabić kilogramów. Jeszcze na razie nie chcę iść w górę. Przyszłościowo chciałbym się bić w 66 kg, ale na razie nie myślę o tym.
W tej wadze koguciej jakiegoś rywala następnego masz na oku? Myślisz, że KSW zestawiłoby cię? Czy już były jakieś próbne sygnały w ogóle, że na przykład z tym facetem byśmy cię zestawili? Co ty na to?
A wiem, że jest dwóch zawodników, którzy chcieliby ze mną zawalczyć. W sumie już od tej mojej ostatniej walki to już jest dużo tych zawodników, którzy czekają w kolejce. Na razie nie wiem, nie chciałbym na pewno walczyć z chłopakami z Polski, wolałbym przeciwnika bardziej z zagranicy, coś innego, inny styl, tak dla siebie sprawdzić się. Zobaczymy, kogo mi dadzą, ja sam jestem naprawdę chętny na każdego. Mój cel jest w tej organizacji tylko jeden i zobaczymy.
Shamad, zapytam ciebie, jak kto jest w ogóle takim dla ciebie wyznacznikiem w kategorii koguciej na świecie, tak? Bo mamy dwóch liderów wyraźnych, czyli Aljamain Sterling i Piotr Jan. Kto jeszcze ewentualnie, kogo ty podziwiasz, czy ewentualnie kto mógłby dojść do rywalizacji?
Jest dużo zawodników w tej naszej kategorii.
No to jest lepiej mocno obsadzona kategoria.
Tak, jest bardzo fajnych dużo zawodników, ale Petr Yan wyróżnia się na tle wszystkich. No jest po prostu maszyna ten zawodnik, cały czas do przodu idzie i bardzo mi się podoba jego stójka i bardzo, bardzo dobrą ma kondycję i jestem pod wielkim wrażeniem i on jest takim zawodnikiem, którym bym powiedział, że na ten moment jest najlepszy na świecie, moim zdaniem.
A TJ... Mhm.
Choć Sterling jest aktualnym mistrzem, ale Fakt, zasłużył, wygrał to, ale po prostu Jan nie był sobą w tej walce. Widać było od razu, że po prostu tej iskierki nie ma.
Być może to, że nie puszczono jego sztabu, że gdzieś były tego typu perypetie poza kulisami, to mogło spowodować chyba też problemy.
Tak, myślę, że to też w jakimś stopniu wpłynęło. A tak przerywając też tobie, TJ Dillashaw też bardziej mi się on podoba stylistycznie, jak się rusza, niż Petr nawet czasami.
Myślisz, że tacy zawodnicy jak Sandhagen czy inni to są zawodnicy, z którymi na przykład polska czołówka tej wagi mogłaby się już mierzyć powolutku, czy jednak ci zawodnicy będący w lidze UFC jednak wyrastają jeszcze troszeczkę ponad poziom?
Wydaje mi się, że jeszcze chwilę trzeba by było poczekać. Wydaje mi się, że ci zawodnicy ze Stanów są już 30 razy bardziej doświadczeni. Tych uderzeń, ja jak na żywo oglądam tutaj w tej kategorii, a jak sam fakt przez telewizję oglądam, to już zdaję sobie sprawę, że tam jest w ogóle inny poziom. I myślę, że nie odstajemy jakoś za bardzo, ale to jest kwestia czasu, żebyśmy my pokazali niedługo im, kto tu rządzi.
A Marlon Vera, bo też nie pytałem cię o Marlona Verę, a Marlon Vera też ostatnio bardzo dobrze się pokazał, prawda?
Tak, on bardzo, bardzo dobry zawodnik i ma dużą przyszłość przed sobą. Życzę jak najlepiej młodym zawodnikom.
W starciu Mameda Chalidowa i Mariusza Pudzianowskiego będziecie mieli podzielone serca, bo tak, sztab czeczeński, a z kolei przeciwnik, no Mamed wiadomo, jest to instytucja w Polsce, tak? Bo jak ty w ogóle widzisz ten taki pojedynek?
A myślę, że raczej nie byłoby większej walki w Polsce, jak nie w Europie, zasięgowo pod względem sprzedaży pay-per-view. Myślę, że to jest strzał w dziesiątkę. A jeśli pytasz mnie jako mnie, kurczę, no
Mamed jest w stanie gdzieś tą swoją, ten błysk taki, albo ten spryt włączyć i pokonać Mariusza w ogóle w tej formie, jakiego widzieliśmy w sobotę Mariusza.
ciężkie pytanie, ale no nie no, myślę, że Mamed powinien sobie jakoś bez jakichkolwiek przeszkód poradzić sobie, aczkolwiek no nie można być do końca pewnym, no bo tutaj Mariusz nas zaskoczył i niestety to jest MMA, źle postawisz nogę, mrugniesz, a ty będziesz chciał prawy, a Mariusz będzie chciał lewy i może ten lewy trafi, Mariusz i wygra, nic nie wiadomo, ale pod względem jakby na papierze, no to myślę, że Mamed pod każdym względem jest lepszy i tyle, ale ciekawa walka bardzo, no. Ja jestem za Mamedem oczywiście, ale Mariusza też bardzo lubię i szanuję i Wszystkiego dobrego też dla niego.
Co w ogóle kierowało Mamedem twoim zdaniem, że wyszedł, chciał gdzieś tutaj, bo wiadomo, Mamed i Michał Materla długo rywalizowali, to długo trwało, a nagle wyszedł Materla i starł się z Pudzianem i co, Mamed chciałby jakby, bo tak zrozumiałem, że jakby chciał to pomścić porażkę, tak?
Tak to wyglądało, bo dla normalnego człowieka od razu, no bo Mamed i Michał przyjaźnią się i może to wyglądać, ale nie sądzę, po prostu no wydaje mi się, że już wcześniej były jakieś tam rozmowy w internecie też było, że o może jednak Pudzian z Mamedem i po prostu chyba zróbmy to raz wreszcie i tyle chyba, tak myślę, że tak to wyglądało, a Mameda trzeba spytać, ja dokładnie nie mam pojęcia.
Zapytamy może przy okazji, też jestem ciekawy wyniku takiego pojedynku, ale myślę, że kibice jeszcze mają w pamięci to, co się stało z Michałem Materlą i chyba raczej Mameda w tej roli nie chcieliby widzieć, jak tak długo, a Mamed już był kiedyś, pamiętasz przecież, z Roberto Soldiciem, zbierał się ciężko też z maty.
Tak, był to dla mnie bardzo nieprzyjemny widok, bo no jednak miałem, przed tą walką chciałem, żebym i ja wygrał, i Mamed, i żeby to fajnie się wszystko zakończyło. No niestety, no bardzo źle to wyglądało, no ale trudno, czekam.
Myślisz, że powinien wracać w ogóle?
Tak, czy powinien wracać? No ciężko będzie powiedzieć, powiedzmy zawodnikowi, który całe życie jest w sporcie, to już jest w jakimś stopniu uzależnienie. I tak, o tak po prostu zejść ze sceny jest ciężko, jest cały czas. Ja widzę u Mameda, że już w tym wieku on dalej ma tak by głód, sportowy głód, że chce pokazać, że sportowo jest wyżej i to mnie zastanawia i jestem bardzo pozytywnym szoku, że w takim wieku dalej jest ten głód, bo znam dużo zawodników trochę młodszych i te głody to <laughs> raz jest, raz nie ma, a tutaj to jest dla nas czysty przykład i no, chciałbym, żeby Mamed też powoli skończył, bo przeżywam to po prostu tak jak przeżywałem, jak mój brat Szamchan rodzony też wchodził, to tak samo bym zaliczył to, że poziom przeżywania. Przepraszam, ale dawno wywiadu nie dawałem.
Nie, jasne, jasne, to zrozumiałe oczywiście.
I po prostu myślę, że fajnie by było, jakby z 2-3 walki stoczył i tyle. Bo on nie musi już nic nikomu udowadniać. Mamed na pewno w moich oczach jest, będzie i był numerem 1 i to się nigdy nie zmieni.
Jasne, tu Mamed jakby zapisał swoją kartę, kwestia, czy jeszcze coś dopisze na tej karcie, czy nie, ale to, co już zapisał, to bierzemy to pod uwagę. A powiedziałeś, że jedziesz do Holandii trenować?
Czy dobrze usłyszałem, czy jedziesz na razie jeszcze gdzieś tam odpocząć troszeczkę?
Odpocząć nie, jadę na 2 dni, jadę z Malikiem.
A, na 2 dni.
Tak, on będzie tam chyba kręcił klip. Ja myślę, że na pewno skorzystam z sali treningowej, bo już wcześniej Malik też mi mówił, żebym z nim pojechał, tylko jeszcze nie wiem, jaka sala dokładnie będzie, ale na pewno skorzystam i wyślę.
W Amsterdamie?
Tak, i wyślę, jeśli masz jakąś propozycję, jakąś fajną, to mogę wejść do jakiegoś klubu, bo chciałbym bardzo gdzieś w Holandii.
To podeślę ci któryś z klubów renomowanych, bo w Amsterdamie jest bardzo dużo dobrych klubów, no ale myślę, że chyba Mike's Gym albo powiedzmy tego typu gymy, gdzie jest dużo zawodników powiedzmy stójkowych, gdzie można poprawić tą stójkę.
Tak, myślę, że taki trening by bardzo dużo mi dał i fajnie.
W takim razie tak, bardzo ci dziękuję dzisiaj za wywiad. Cieszę się, że podsumowaliśmy KSW 70. No i co, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Obserwujcie fightsport.pl. To jest najlepszy kanał na polskim YouTubie i
Słyszeliście. Skoro ty to mówisz, ja już nawet nie będę protestował.
najlepszy redaktor, jakiego kiedykolwiek poznałem, a poznałem bardzo dużo.
Dziękuję bardzo, miłe słowa. Mam nadzieję, że udźwignę tą sławę.